Bierzemy udział w bardzo ważnym wydarzeniu na rynku I T, mianowicie w gali partnerskiej ekosystemu Lenovo, która odbywa się co roku. W tym roku zostaliśmy zaszczyceni bardzo prestiżową nagrodą, nagrodą, którą odebraliśmy w kategorii Dystrybutor Roku, serwery i pamięci masowe. Biznes ten jest prowadzony od lat przez Pawła Pastora, który zarządza z ogromnym sukcesem całym zespołem.
Wielkie podziękowania dla całego zespołu Lenovo, które nas wspiera w codziennym biznesie. Serdecznie dziękujemy naszym wszystkim partnerom, z którym, z którymi mamy okazję współpracować w tym trudnym obecnie czasie.
Dziękujemy jeszcze raz za tę nagrodę. Będzie ona dla nas ogromną motywacją do pracy w przyszłym roku. Polecamy się uwadze, zapraszamy do współpracy, a zespołowi Lenovo jeszcze raz bardzo dziękujemy za cały rok fantastycznej współpracy i za to dzisiejsze wyróżnienie.